Mieliśmy pierwszą sobotę miesiąca, więc już tradycyjnie wybrałem się na giełdę staroci, czy też targ staroci do Bytomia i dzisiaj w tym filmie pokażę Wam kilka ciekawych, moim zdaniem nawet bardzo ciekawych monet, które udało mi się tam właśnie kupić. Jeżeli jesteście zainteresowani, zapraszam Was na materiał. Witam Was na kanale Srebrne Prowokacje. Dzisiaj tych monet, jak widzicie na tacce, nie jest za dużo, bo jest ich tylko 8. Nie są to wszystkie monety, które tym razem kupiłem, ale zdecydowałem się, że pokażę Wam właśnie te najciekawsze. Poza tymi, które tutaj widzicie, jeszcze troszeczkę monet takich właśnie szwajcarskich, które lubię, jak jest okazja, w dobrej cenie, też zazwyczaj do swojego zbioru dobieram. Tym razem część z tych monet, które tutaj widzicie, pochodzi z pewnego rodzaju wymian, gdzie troszeczkę właśnie czy to Szwajcarii, czy monet PRL, no, wymieniłem sobie właśnie za te monety, które tutaj widzicie. Austria, Wielka Brytania, Węgry, Polska i Szwajcaria. Pamiętajcie, jeżeli na początek, jeżeli jeszcze nie subskrybujecie, teraz jest dobry moment, żeby kliknąć ten właśnie tutaj przycisk, dzwoneczek. Pamiętajcie również o komentarzu. Jestem ciekawy, co myślicie na temat tego, co dla Was przygotowałem. No dobra, przechodzimy już do samej treści filmu. Powiem Wam, co kierowało mną, że właśnie te monety kupiłem. I zacznijmy sobie, słuchajcie, od samej góry. Mamy tutaj dwuzłotówkę. Jest to dwuzłotówka z głową kobiety. Bardzo ładny stan. Ja te dwuzłotówki już oczywiście miałem, natomiast przyznam szczerze, ta jest zdecydowanie ładniejsza. I o tej dwuzłotówce i o tej kolejnej, którą tutaj widzicie, na koniec tego materiału powiem troszeczkę więcej. Powiem Wam, jak zamierzam zmienić moją koncepcję zbierania monet na przykładzie monet drugiej RP. Druga dwuzłotówka to jest coś, no powiem szczerze, co długo, długo omijałem. Mamy tutaj dwuzłotówkę, żniwiarka, 1925 rok z kropką. Moneta z drugiej RP i ja generalnie monety z drugiej RP miałem od roku 32, czyli głowy kobiety, Piłsudski, statek. Natomiast tych monet starszych, typu żniwiarka, typu Nike czy sztandar, nie miałem u siebie. No uważałem, że one są troszeczkę za drogie w tej chwili, żeby je do zbioru dokładać, natomiast troszeczkę zmieniłem strategię i tak jak powiedziałem, pokażę Wam to za chwilę. No i kolejna też 10-złotówka w bardzo ładnym stanie, głowa kobiety. Nie jest to oczywiście moneta mennicza, natomiast jak na 10-złotówkę z głową kobiety, Jadwigą czy też Polonią, różnie to jest tutaj nazywane. Bardzo, bardzo ładny stan, zwłaszcza tutaj ta strona z orłem pięknie się prezentuje.
Więc mamy drugą RP. Następnie mamy Wielką Brytanię i tutaj mam, słuchajcie, Florena, monetę srebro próba 925, 1/10 funta, 1849 rok. Nie miałem w ogóle tej monety, tego typu monety, więc w moim zbiorze ląduje. Te monety są zazwyczaj mocno wytarte, były dosyć długo w obiegu, więc tym bardziej jestem zadowolony, że właśnie taka całkiem fajna, przyjemna moneta do zbioru trafia. Idziemy dalej. Z monety o nominale 1 floren przechodzimy do dwuflorenówki 1887. Moneta duża, srebrna, też srebro próba 925. W bardzo ładnym stanie, atrakcyjna patyna, ładnie się ta moneta prezentuje i postanowiłem, że sobie ją do zbioru dołożę, pomimo tego, że jedną już taką mam. Natomiast powiem szczerze, no muszę sobie po prostu popatrzeć, porównać i docelowo jedna z nich u mnie zostanie ładniejsza. Szczerze powiedziawszy, ta prawdopodobnie będzie ładniejsza od tej, którą mam, ale muszę sobie to na spokojnie wszystko jeszcze pooglądać i ocenić. Film ten nagrywam tak dosyć na świeżo po samej giełdzie. No i słuchajcie, kolejna moneta i to jest moneta, z której jestem najbardziej zadowolony. Trafiła do mnie, skracając całą historię do kilku zdań, dużym przypadkiem i powiem Wam, było to na tyle ciekawe zdarzenie, że ja wyjeżdżając na tą giełdę robiłem sobie właśnie, przeglądałem sobie kolekcję monet z Austrii, Austro-Węgier i stwierdziłem, że fajnie by było mieć taką monetę właśnie o nominale 2 florenów, czy też 2 guldeny. Tutaj mamy akurat rocznik 1873. No i dosłownie pół godziny po wejściu na giełdę moneta była już u mnie w całkiem, całkiem fajnym stanie. Jest to rzadka moneta. Jeżeli będziecie jej gdzieś szukali, czy na notowaniach, no to zauważycie, że o ile monety o nominale 1 floren, czy też gulden, jest tego sporo, natomiast dwójki są monetami zdecydowanie, zdecydowanie rzadszymi i tym bardziej jestem zadowolony, że właśnie taka moneta do mnie trafia. Ja dzisiaj celowo nie chcę tutaj wchodzić za bardzo w szczegóły, ile ich było, jakie mają parametry, jakie wizerunki. Zostawiam sobie to na osobny materiał, bo no myślę, że fajnie byłoby właśnie tą monetę zestawić z innymi monetami austriackimi, które mam u siebie.
A dzisiaj idziemy dalej, słuchajcie, idziemy dalej. Moneta najstarsza z tego zestawienia to jest 15 krajcarów Węgry z wizerunkiem Marii Teresy, czyli tej władczyni, która jest bardzo popularna, jeżeli chodzi o talary nowego bicia. Też moneta w bardzo ładnym stanie, 1744 rok, czyli jak widzicie prawie 300 lat. Najstarsza moneta z tego, co tutaj udało mi się zdobyć. Zwróćcie uwagę, jak wygląda tutaj patyna na tej stronie monety i na tej, czyli tu nie ma, tu jest taka żółtawa, czyli moneta prawdopodobnie leżała sobie na tacce, o właśnie w taki sposób. Ładna moneta, duża, stosunkowo jak widzicie w porównaniu z innymi, jestem zadowolony. No i na końcu, słuchajcie, jedna drobna monetka, drobna, ale też, jak to się mówi, cieszy. Jest to rocznik 1881 frank, który gdzieś tam kupiłem w zestawie, jak to się mówi, blisko złomu. No i taki jest po prostu, jak widzicie, podniszczony, wytarty, ale nie miałem tego rocznika. Ja sobie, jak już nieraz tutaj mówiłem, z tych zestawów, które gdzieś tam czasami kupuję, układam sobie to na roczniki. Jest to zawsze taka ciekawostka. Lubię po prostu, jak taki zestaw gdzieś tam do mnie trafi, przejrzeć go sobie, przeglądnąć i wybrać roczniki, których jeszcze nie mam. No dobra, ale powiedziałem Wam, że na końcu tego materiału powiem parę słów na temat monet drugiej RP i tego, jak zamierzam zmienić podejście do zbioru. Macie tutaj dwie, a w zasadzie trzy monety. I teraz słuchajcie, teraz się przesunę tutaj troszeczkę z tymi tackami, odsłonimy sobie coś innego. I słuchajcie, tutaj mamy tackę, a pod nią taką tackę większą. I na tej tacce większej troszeczkę to będzie takie chaotyczne może. Tutaj widzicie sporo pustych pól, bo poprzekładałem te monety na tą tackę, którą pokażę za chwilę. Ale generalnie tutaj miałem wszystkie monety z drugiej RP od 32 roku, czyli 32, 32 ze znakiem, 33, potem 34, 34 Strzelecki Orzeł i tak dalej, i tak dalej. Czyli dziesiątki, piątki, oczywiście bez piątek tych najrzadszych, jeżeli chodzi o głowę, czy też dwójkę, jeżeli chodzi o Piłsudskiego. Tak to wszystko u mnie wyglądało. Natomiast stwierdziłem, że czas zrobić tutaj drobną zmianę. A zmiana będzie wyglądała w sposób następujący. Słuchajcie, tutaj mamy tackę. Tutaj mamy tackę z monetami drugiej RP i to jest docelowo, tak jak sobie wyobrażam, właśnie kolekcję tych monet. To znaczy zamierzam, pomimo tego, że monet tych jest stosunkowo mało, natomiast zamierzam zmienić tą kolekcję i pójść w kierunku takim, jak robię z monetami Łacińskiej Unii Monetarnej, to znaczy mieć jeden typ danej monety. Czyli przykładowo, jeżeli mamy Piłsudskiego, który był od roku 34 do roku 39, no to ja się decyduję, żeby zostawić sobie jedną monetę, najładniejszą, tutaj akurat 38 rocznik, czyli też rzadszą, i taka moneta w moim zbiorze będzie. Czyli zbiór ten będzie robiony w ten sposób, że mamy, dajmy na to, jedną dziesiątkę z głową kobiety, muszę sobie wybrać najładniejszą, nie twierdzę, że ta to będzie, jedną dziesiątkę właśnie z orłem urzędowym, orzeł strzelecki, też Piłsudski, następnie Sobieski, Traugutt, piątki, czyli głowa kobiety, stateczek, Piłsudski zwykły orzeł, Piłsudski orzeł urzędowy, będą dwójeczki, czyli tutaj mam Piłsudskiego, statek, ta dwójeczka, którą Wam przed chwilą pokazałem, bo ona jest zdecydowanie najładniejsza. No i teraz dalej to, co chciałbym tutaj sobie dołożyć, a czego nie miałem, czyli dokładam sobie dwójkę z kłosami, ze żniwiarką. No i tutaj wskoczy sobie jedynka, a zamierzam to zrobić po prostu wypuszczając w świat część tej kolekcji, którą widzicie pod spodem i ograniczyć to do takiego przeglądu, jak te wizerunki wyglądały. Nie ukrywam, że tą dwójkę kupiłem właśnie w ten sposób, że dwie dziesiątki gdzieś puściłem w świat i w zamian tego mam dwójkę. Kolejny zakup planowany to będzie jedynka, no i następnie Nikę i sztandar, to już jest troszeczkę większy wydatek, no więc po prostu sobie gdzieś powoli postanowiłem, że powoli sobie część tamtych monet sprzedam i wymienię sobie na monety po jednej sztuce. Do tego oczywiście dołożę sobie monety niekruszcowe, czyli groszowe. Tutaj mamy akurat te monety już z roku 38, czyli tutaj były monety w żelazie, niklowane, te grosze z okresu drugiej RP, niklowe monety z tego okresu. Także chcę sobie zbudować po prostu taki przegląd, jak dokładnie wyglądały nominały w okresie drugiej RP, ale bez zbierania wszystkich dokładnie roczników. Bardziej chodzi o pewnego rodzaju przegląd. No i teraz to tylko powiem jedno zdanie jeszcze, że to, co mną kierowało, żeby kupić właśnie tą monetę o nominale 2 floreny, to jest dokładnie ta sama strategia. To znaczy też zamierzam gdzieś tam sobie powolutku budować monety z Austro-Węgier, ale nie zbierając je na roczniki, ale właśnie na typy, wizerunki, to znaczy mam jedną monetę dwuflorenową i pomimo tego, że tych roczników było zdecydowanie więcej, ona mi wystarczy. Kolejny zakup z Austro-Węgier, no to będzie pewnie coś innego, coś czego jeszcze nie mam. No ale to się wiąże też z tym, że część monet u mnie z kolekcji będzie musiało wyjść. No przykładowo mam dwa floreny, które są co prawda z różnych roczników. Przepraszam, mam monety jednoflorenowe, które są co prawda z różnych roczników, ale z tym samym wizerunkiem, więc zostawię sobie jedną najładniejszą. Dobra, słuchajcie. Do tych monet drugiej RP to ja sobie jeszcze wrócę w osobnym materiale, natomiast dzisiaj taka tylko zajawka, co się w najbliższym czasie będzie u mnie na kanale właśnie działo. Dajcie mi znać, czy byliście, czy udało Wam się coś fajnego upolować, jakie są Wasze wrażenia po giełdzie. No i widzimy się w kolejnych materiałach. Dzięki, cześć.